Witam was serdecznie z tej strony Remix. I to jest kolejny odcinek z Rome 2 Total War. W tym odcinku spróbujemy sobie rozwalić już do końca Kartaginę. 8 do morali, jak to jest cudowne. Tak, robimy turę, bo musimy teraz poczekać i zobaczyć, co zrobią wrogowie. Widzimy, mamy już połowę Hiszpanii, jedną wyspę, całego buta i kawałek wybrzeża Kartaginy. Na razie to jest jeszcze niewiele. Blitzkrieg jeszcze się tak do końca nie rozpędził, ale w najbliższych turach to już powinno rzucić Kartaginę na kolana. Zaczynamy od Hiszpanii. Tutaj to akurat idzie najłatwiej ze wszystkich stron. Na razie nic nie stanęło nam na drodze, a wchodzimy po prostu jak w masło tutaj. To trochę powiem wam, że żarcie maleje. Jezus Maria, ile tutaj tego budowania. Trochę żarcia też trzeba wybudować. Dobra, wy tędy. Aha. No i wy też tutaj, żebyście ładnie razem tutaj siedzieli. W Hiszpanii nic nie trzeba tam dobudować, nie będzie żadnych dzielnic Polidoty na razie nie, ale zbliżają się takie czasy. Dobra, flota w Jaderze się już zrobiła. Czas tutaj pomóc. A tutaj uzupełnić. Chociażby do tych automatycznych bitew. A właśnie, tu znowu atakować tych. Tutaj mamy plus 21. O, to ci już tutaj szybciej sobie wejdą. No i bęk. Mamy już prawie wszystkie wyspy. Została tylko jeszcze Sycylia i Ibissi i Bossim. Także no niewiele zostało. Teraz jeszcze sobie wchodzimy w Sycylię. Tutaj chyba, no to chyba w tym momencie zostanie tylko Ibissi do zajęcia.
No, świetnie, awansujemy, awansujemy. O 16 morali. To jest po prostu morderstwo. <laughs> No i tutaj do Kartaginy już niedaleko. O, idealnie, w idealnym momencie zajęli miasto Sardesowi. Po prostu w idealnym. No dobra. No i wysyłamy wszystkich na zachód.
Cower before our
No już wygląda to coraz lepiej. Możemy sturować. Jak już pozostanie sama Afryczka, to już pójdzie gładko. Tylko żeby oni czasem nie płynęli mi gdzieś tam w jakieś kurde zakamarki mojego imperium, żebym musiał ich gonić. Bo przez Morze Śródziemne no naprawdę można szwendać wszędzie po prostu. Niezadowolona, ale to w tych nowych prowincjach. No i mamy ostatnią technologię z konstrukcji. Kurde, ile tego tutaj. No, tutaj masakra, umierają nasi. Tych poślę drogą. A wy tam szorujcie naprzód, chociaż tutaj jest mędrcy Styros. I oni mogą nam tutaj zająć miasto jakimś atakiem z morza. Ale dobra, tam zaatakujemy pierw Lilybeum. Trochę za mało floty, żebym narobił na tą bitwę. W ogóle jakoś nie zwracałem uwagi na flotę. A teraz by się przydała. No bo teraz tutaj to ja się no nie podpłynę do Kartaginy. Kartagina jest strzeżona i to dobrze.
Więc będzie problem. Ale dobra, wyspa cała nasza. Kontynuujemy naszą jazdę z Hiszpanami. No tu widzimy, że się jedną armią ofortował. No ma tą armią zajmiemy Kartubę. Tamci niech pilnują tej armii, co wyszła. Dobra. Cofnijcie się w sumie, uzupełnijcie. Dobra, na południe. Na pełnej. Zostały 3 miasta w Hiszpanii. I opanujemy wyspę. Dobra, chyba wszędzie się coś poruszyło. 1000 żarcia. No to ja i pierwszy raz tyle widzę, żeby miał żarcia. No pierwszy raz. Przed chwilą miałem 130.
We have shed enough blood.
Skąd się to w ogóle wzięło? No skąd? 1000 żarcia. Matko boska. A już zaatakowali jakieś miasto portowe. Wziął wszystko, przebudujcie, idioci. Usuńcie miasto, fuj. <laughs> Frakcja pokonana Seleucydzi. Spoko, w końcu. Stąd się ruszyć nie możemy na dol. O, Kartaginę? Przygotowali się, żeby bronić Kartaginy. No straciliśmy to miasto, więc lightowo. Utrzymamy ich tutaj, tylko że nasi będą ginąć, a nie inni, nie oni. Więc musimy, o właśnie, tych załatwić jak najszybciej. Jezu, czemu ja ich wypuściłem? I cofamy się, żeby pomóc im w oblężeniu.
We cannot. We fight for you, my.
Tych wysyłamy po tej stronie, żeby się tam jeszcze podleczyli. Tutaj sobie staniemy w granicy. Albo na granicy. Lepiej chyba to będzie składniej wyglądało, brzmiało. Wsadziłem dwie katapulty przez... To dwóch skutari proszę mi dać. O kurwa, aż tak bardzo żarcie rozwinęliście? No, zostały dwa, trzy miasta znowu teraz, no. No jednak... Nie, nie, tych nie chcę. Dobra, wy jesteście gotowi? To przypłyńcie zająć to i Bosim. Teraz jak daleko jest nasza flota? No już jest blisko, dobra. A my będziemy kontynuować marsz lądowy.
At your command, laying siege to the settlement.
O kurde, i to jeszcze aż tak ubici nasi są. Chociaż jest dobrze. No, oni też ginęli, więc... Garama. Miasto zdobyte. Na razie jest dobrze. Dwie armie tam powoli sobie idą. No ta armia to tam wyprzedza wszystkich potomkowie Kserksesa. To są dzikusy. No dobra, nie zostało mi nic więcej jak tylko kliknąć w turcie. Chociaż teraz muszę zacząć jakąś super produkcję floty. Żeby w sumie zapełnić też limit statków wojennych. O. O. Widzę, że pozytywnie tutaj mnie atakują.
Finding shelter.
No, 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 ciekawie. To tu się ustawię przy granicy fortem i poczekam na wsparcie. No bo to muszę się teraz przejechać jeszcze po wszystkich miastach, żeby dzielnic właśnie biedoty nie było.
For orders. At once. You there.
Dobra, dwie turki, trzeba liczyć.
We fight for you, my make haste, men. Ready for orders. Besieging settlement.
Ci też mają ładny zasięg.
Further orders?
Ready for battle. At your command. All this I carry.
No, na spokojnie. O, tu też na miasta możemy. Słonia! Właśnie, jest jakaś armia, która może coś wynająć? Niestety nie. Sobie słoniki powpieprzał. Okej, tu wszystko. Tu jeszcze na razie nic nie możemy zrobić. Stąd też nic. No jednym słowem, jeśli chodzi o desanty, to ja gówno mogę zrobić. No to idźmy do tego jader. I tak, powołaj flotę. Artyleria. 10 takich. 3 takie. 5 tur, na spokojnie. Cykamy turcie. 60 rok naszej ery. Mhm. Ja w forcie, nie? Że oni mają naprawdę za dużo tych słoni. No 6 jednostek. Nie, chyba jednak trzeba będzie spieprzyć. I podjechać tutaj trzema armiami, bo mają za dużo katapult i słoni. I tego by nie dało rady trochę za bardzo obronić. Co oni mi tu zaatakowali? Kartuba. Aha. Kartubę? Tu gdzie moje jednostki poszły? What the fuck? Gdzie moje jednostki? Gdzie moja armia z Kartuby? Nie pamiętam już, co z nią zrobiłem. Wagenkowie się kończą.
We fight for you, my make haste.
Dobra, wykończamy tych. Bing, bing.
Ready for further orders. To fight for you, my lord. Ready for orders.
Dobra, te stateczki tutaj już płyną.
Command. Advance. Waiting for more orders.
Quatas pares pinos unos.
Ready for orders.
Dobra, tutaj Eborę.
Will escape.
At your command.
O Jezus, same militarki.
We fight laying siege to the settlement.
Oblegamy.
That is impossible.
Podłazimy i zajmujemy.
Ready for orders.
Jezus, wszyscy awansują. No okej. Ładnie poszło, zostało jedno miasto w Hiszpanii. No, żremy ich, już zacieśniamy tutaj pętelkę na ich szyi. Weźmy sobie jeszcze tylko tak na szybkości, gdzie są dzielnice biedoty. Co do cholery mi tu. O. Tutaj jest. Epilepsji dostanę normalnie zaraz. I w Karalis. Już widzę, że trochę więcej mogę tam budować. Ale to pobuduję wszystko
We fight at once at your command.
w tym. Jak już zrobi się technologia na konstrukcję.
At your command. Is that all, my lord?
Dobra.
Ready for orders. I want hourly patrols.
Patrols. Ok, i nasze stateczki. A te statki jakbyśmy zgarnęli, to sobie uciekną. Może powinno być w zasadzce. Dobra, później to wszystko ogarniemy z tym całym rozdawaniem awansów. Kartago. Nic nie zrobili Kartagińczycy. W ogóle zapadli się pod ziemię. Ta armia z Kartaginy.
Ready for orders. We take this settlement for you, my lord.
Nawet nie będę musiał robić desantu.
You have further orders? At your command.
Wszystko pod zdobywanie jak największych dochodów. No nie mówcie, że tak sobie od tak zajmę Kartaginę. A, nie, nie.
We take this settlement.
Tutaj gdzieś dwie armie chyba będą kampić.
Ready for battle. Honor!
No nie powiem, mają zajebistą flotę. Dobra, ale z tej strony poszło.
For orders. Forgive me, but we cannot. For honor and great glory!
Nie wiem, czemu oni na forsownym marszu sobie tutaj stali.
My lord, none will escape!
O, akurat w oazie się zatrzymałem.
At your command. Make haste, men.
Także ładnie tutaj idziemy. Tu już niedługo będziemy mogli się połączyć. Nawet bez straty żadnego statku udało się zdobyć.
At your command.
Ale tutaj jest duży minusik. Tu trzeba będzie troszkę poczekać, zanim to się wszystko ogarnie.
Ready for order. Besieging settlement. My lord, ready for battle. Laying siege to the settlement.
Dobra, no i zajmujemy Gadirę.
We fight for you, my lord.
Mamy już całą Hiszpanię
Ready for further orders.
oraz całe wyspy. Zostały już tylko w sumie skrawki ziemi zostały. Tutaj no się okopali. Nie dadzą nam za łatwo przejść. A są tutaj do zajęcia dwa miasta. Właśnie w Karalis i Lilibeum, dzielnicy biedoty. Zobaczmy jeszcze tylko na szybkości. Bo cały czas zdobywamy nowe miasta i się mogło gdzieś zdarzyć, że nie ma nic wybudowanego w pewnym miejscu. W sumie co, wiecie co, to ja zakończę w tym miejscu odcinek, co może w następnym jakieś bitwy chociaż się udadzą zrobić, które no będą jakoś tu, o może o Kartaginę albo o właśnie przyczółek, cieśninkę, która łączy Europę z Afryką. Też może się uda tutaj jakąś bitkę rozegrać. Bo poza tym to ja nie widzę tutaj możliwości. Dlatego na razie trzymajcie się. Do zobaczenia w następnym odcinku. Yo!